Instytut Dendrologii Polskiej Akademii Nauk powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Władysław hrabia Zamoyski, ostatni właściciel dóbr kórnickich, zapisał cały swój majątek narodowi polskiemu, życząc sobie, aby w Kórniku powstała placówka naukowa, w której będą ludzie zajmowali się badaniami roślin drzewiastych i lasu. Tak też się stało. Od blisko dziewięćdziesięciu lat w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk prowadzone są badania zgodnie z wolą naszego fundatora. Instytut Dendrologii dysponuje wyśmienicie wykwalifikowaną kadrą. Badania prowadzimy zarówno w naszych laboratoriach, jak i w terenie. Korzystamy z bardzo bogatej kolekcji roślin drzewiastych zgromadzonej w naszym arboretum, znanym jako Arboretum Kórnickie, a także licznych powierzchni doświadczalnych założonych przez naszych poprzedników w lesie doświadczalnym Zwierzyniec, a także na terenie lasów państwowych w całym kraju. Ponadto Instytut dysponuje bogatym zielnikiem, a także specjalistycznym księgozbiorem. Uzyskane w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk wyniki badań publikowane są w najlepszych czasopismach naukowych na świecie, a także w formie książek. Naszą wiedzą chętnie dzielimy się poprzez jej popularyzowanie w formie artykułów popularno-naukowych czy też w formie wykładów. Zachęcam do skorzystania z wiedzy naszych pracowników, chętnie się nią podzielimy. Drzewa, krzewy, krzewinki, półkrzewy i pnącza to zasadnicze formy roślin drzewiastych. Są one na ogół wieloletnimi roślinami o silnie zdrewniałych i trwałych łodygach, a także korzeniach. Nie stanowią one jednego taksonu, lecz grupę roślin o zbliżonej budowie morfologicznej. Najokazalszymi roślinami drzewiastymi na świecie są oczywiście drzewa. Nieraz osiągają znaczne wysokości. Najwyższe współcześnie żyjące na świecie drzewa dorastają do połowy wysokości Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Jak są zbudowane? Część podziemną stanowi rozbudowany system korzeniowy. Natomiast nadziemna składa się z pnia i osadzonej na nim korony, a w tejże koronie osadzone są pąki, liście, kwiaty i owoce, a w nich nasiona. Darwin twierdził, że mózgiem drzewa są korzenie. Zajrzyjmy zatem do owego mózgu.
Na początku warto wspomnieć, że korzenie są organem roślinnym łączącym organy nadziemne z glebą, a jedną z podstawowych funkcji korzeni, o czym rzadko się pamięta, jest utrzymanie stabilności pnia i korony poprzez zakotwiczenie drzewa w podłożu silnie rozbudowanym systemem korzeni centralnych i obwodowych. Taki pionowy i poziomy kierunek wzrostu korzeni poprzez stabilizację drzewa w glebie zapobiega jego przewróceniu na skutek działania na przykład silnych wichur.
Czy oprócz stabilizacji drzewa w podłożu korzenie pełnią jeszcze inne funkcje?
Ależ oczywiście, że tak. Główną funkcją systemu korzeniowego jest pozyskanie wody i rozpuszczonych w niej soli mineralnych oraz dostarczenie tych składników do nadziemnej części rośliny. To właśnie dzięki korzeniom możliwe jest wykorzystanie wody w procesie fotosyntezy. Pobieranie składników pokarmowych nie odbywa się jednak dzięki grubym, zdrewniałym korzeniom, o których była przed chwilą mowa, ale ich niezdrewniałym, drobnym rozgałęzieniom stanowiącym swoiste zakończenia systemu korzeniowego. To od ilości drobnych korzeni pozostających w związku symbiotycznym z grzybami mykoryzowymi, które u drzew rosnących w warunkach naturalnych przejmują funkcję włośników, zależy jakość i ilość pozyskanych składników pokarmowych.
Wśród drzew wyróżnia się trzy podstawowe typy systemów korzeniowych. Palowy, na przykład u sosen i dębów, ukośny, na przykład u jawora, buka czy jodły, a także płaski, na przykład u świerka. Z korzeni wyrasta pień. Przyjrzyjmy się jego budowie.
Charakterystyczny dla drzew pień to po prostu gruba, zdrewniała łodyga, która dźwiga koronę. Od zewnątrz otacza go kora, a w zasadzie martwica korkowa, pod którą znajduje się floem, dalej kambium oraz drewno stanowiące największą część objętości pnia. Bardzo ważną tkanką pnia jest właśnie kambium, ponieważ to tkanka merystematyczna, twórcza i dzięki temu, że jej komórki się dzielą, powstaje drewno odkładane do środka pnia oraz łyko odkładane na zewnątrz od kambium. To dzięki podziałom komórek kambium drzewo przyrasta na grubość, a na przekroju widzimy słoje przyrostu rocznego, które odmierzają każdy rok życia drzewa. Największą część objętości pnia stanowi drewno. Zobaczmy, jak wygląda ono pod mikroskopem. Drewno roślin iglastych i liściastych różni się od siebie bardzo. Drewno roślin iglastych jest w dziewięćdziesięciu procentach zbudowane z cewek, które stanowią elementy przewodzące, natomiast elementami przewodzącymi u roślin liściastych są lepiej wyspecjalizowane naczynia, które mogą być rozłożone albo w formie pierścienia w ramach słoju przyrostu rocznego, albo regularnie na całej szerokości słoja. Żywymi elementami w drewnie zarówno roślin iglastych, jak i liściastych są komórki miękiszowe tworzące promienie. Natomiast wszystkie pozostałe elementy, cewki, a w przypadku roślin liściastych naczynia i włókna, są martwe, bo właśnie w taki sposób najlepiej spełniają swoje funkcje. Drewno odkładane wiosną różni się u wielu gatunków od drewna jesiennego. U nagozalążkowych wiosną komórki są, cewek są cienkościenne i mają duże światło, natomiast w drewnie odkładanym jesienią są grubościenne, a światło ich jest niewielkie.
Również w przypadku niektórych roślin liściastych naczynia tworzone wiosną są bardzo duże, mają bardzo dużą średnicę, natomiast te wytwarzane jesienią średnicę mają znacznie mniejszą. Elementem przewodzącym u iglaków są cewki, długie, bardzo wąskie rurki, które zawierają w swoich ścianach jamki. Natomiast u drzew liściastych elementem przewodzącym są lepiej wyspecjalizowane do tego celu naczynia zbudowane z członów naczyń, czyli poszczególnych takich elementów konstrukcyjnych, które ułożone jeden nad drugim tworzą długą rurę. Przewodzenie jest bardzo ważną funkcją, ale nie jedyną. Pamiętajmy o tym, że woda jest przewodzona w kilkunastu najmłodszych słojach przyrostu rocznego, a czasami nawet tylko w jednym ostatnim słoju. Natomiast bardzo ważną funkcją drewna jest jego funkcja wzmacniająca, jego właściwości mechaniczne, które uzyskujemy dzięki obecności włókien lub zdrewniałych ścian naczyń. W żywych komórkach miękiszowych gromadzone mogą być także materiały zapasowe wykorzystywane w trakcie dalszych etapów rozwoju. Budowa i funkcje są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Na podstawie cech drewna możemy odróżnić od siebie na przykład sosnę od świerka, czy tam od, od jodły albo klon od kasztanowca. Natomiast również to, do czego wykorzystujemy drewno, związane jest z jego strukturą. To, czy jest ono miękkie, czy twarde, czy możemy je palić w kominku, czy nie możemy, wynika właśnie z tego, jak jest ono zbudowane.
W koronie występują także pąki. Są niezwykle ważne. Dlaczego?
Kiedy widzimy pąki, nie zawsze zdajemy sobie sprawę z tego, że kryją one coś niezwykłego, a mianowicie merystem wierzchołkowy, któremu należy zapewnić właściwą ochronę, właściwy komfort termiczny. I właśnie taką funkcję pełnią łuski, których wiele warstw osłania tę drogocenną strukturę, której podziały zagwarantują wzrost w przyszłym sezonie.
Z tychże pąków mogą wytworzyć się liście. Do czego potrzebne są drzewom?
Liście są drzewu niezbędne, ponieważ umożliwiają między innymi fotosyntezę, oddychanie i transpirację. Fotosynteza to proces, w ramach którego liście pochłaniają światło słoneczne i dwutlenek węgla. W rezultacie drzewo pozyskuje życiodajną energię, która pozwala mu na przykład na dalszy wzrost czy na wytworzenie kwiatów, owoców i nasion. Można zatem powiedzieć, że liście są dla drzew jak wielka inwestycja. Najpierw drzewo zużywa wiele swojej energii, żeby wyprodukować ogromną liczbę liści, ale w efekcie zdobywa kluczowe zasoby.
W Arboretum Kórnickim rośnie wiele gatunków drzew. Ich liście bardzo się różnią. Dlaczego?
Zróżnicowanie liści wynika z konieczności przystosowania się drzew do warunków środowiskowych, w jakich dany gatunek występuje. Liście różnią się przede wszystkim kształtem, ale również teksturą. Niektóre są gładkie, inne szorstkie, kłujące bądź lepkie. Liście mogą też różnić się zapachem. Na przykład grujecznik japoński nazywany jest drzewem ciasteczkowym, ponieważ jesienią jego liście pachną jak ciasteczka albo wata cukrowa. Drzewa kształtują swoje liście tak, by w optymalny sposób wykorzystać dostępne w danym miejscu światło, a jednocześnie by na produkcję liści zużyć jak najmniej energii.
Jak zbudowane są liście?
Liście składają się z blaszki liściowej, ogonka liściowego oraz nasady liścia, która łączy liść z łodygą drzewa. Cechami morfologicznymi, które umożliwiają rozróżnienie jednego gatunku drzewa od innego, są między innymi wierzchołek liścia, brzeg blaszki liściowej, czy też jego unerwienie, przy czym wyróżniamy nerw główny i nerwy boczne. Co ciekawe, największe liście na świecie mają palmy rafie, których liście osiągają długość do dwudziestu metrów.
Jakie są rodzaje liści?
Można na przykład wyróżnić liście pojedyncze i liście złożone. Liść pojedynczy ma tylko jedną blaszkę liściową osadzoną na ogonku liściowym, jak na przykład u lipy, klonu czy dębu. Liście drzew iglastych, na przykład sosny, to również liście pojedyncze. Liść złożony natomiast składa się z kilku lub większej liczby blaszek liściowych, które nazywamy listkami. Przykładem liścia złożonego jest liść kasztanowca.
Do kompletu pozostały nam jeszcze owoce i kwiaty, które służą do rozmnażania generatywnego, ale o nich opowiemy przy innej okazji.